Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, kolejny odcinek z mapki, to jest mapka horror, ale nie będziemy ją wgrali, gdyż mapka sama nie jest gotowa, znaczy postać zła nie jest gotowa. Po prostu jest na razie dostępna mapka, można sobie pozwiedzać, jak to będzie wyglądało. No to zaczynamy. Wchodzi, to jest jakaś chałupa, jakieś leżaki, ognisko, dobra. O, balkon. Tak, zapomniałem, że ja jestem <laughs> na kreatywie i lepiej tego nie niszczyć. Oczywiście w samą mapkę będziemy grali na survivalu, ale póki co sobie tutaj zwiedzamy. No dobra, tu mamy kolejny leżak, mamy fajny basen. Jak widzicie, mamy ustawioną noc. No i mamy jeszcze w ustawieniach jasność nastrojową, no i mało czanków właśnie, bo to są takie wymagania tej mapy, żeby było tak straszniej. W domu, dom też jest mało oświetlony. Mamy jakąś jadalnię, jakiś zlew zapewne. Tutaj jest piwnica,
Piwnica, tutaj też ma ciasteczka.
ale tu nie ma raczej nic ciekawego do zobaczenia. Więc w samej piwnicy...
Tam by może być coś też strasznego lodu chyba.
No tak, ale mapa nie jest jeszcze gotowa. Tutaj mamy jakiś fajny pokój, biurko, jakieś książki.
A to dopiero by była tym twórcą.
No tu łazienka taka jest mało oświetlona.
Teraz dopiero może się bardziej umyć.
Prysznic, no to jest kibelek, sobie ręce umyjemy, bo tu jest umywalka. No dobra, idziemy wyżej. Aha, to jakieś kolejne książki, kanapa, książki, taras. Możemy sobie wyjść, leżaki. Tutaj mamy roślinki. Kolejne roślinki, no dobrze, ciekawe. Mamy jakiś obraz albo telewizor, na tej kanapie tak się siedzi, to chyba raczej jakiś telewizor, jakiś horror. W skrzynce nic nie ma, tu też nic nie ma. Aha, książki, łóżko. To chyba bardziej obraz, bo w sypialni bym tak tutaj obrazu nie dało, to bardziej jak tak leży, to się ciężko gapić na ten ekran. Niewygodnie przynajmniej by było. Coś jest jeszcze chyba nie gotowe.
Ale możemy tam pójść zobaczyć chyba.
No to no pójdziemy, no. No. W domu nie ma nic więcej.
Tam by może też być chyba tam strasznego, tylko też tam niedokończone.
No jest jeszcze niedokończony.
A tam chyba też będzie coś strasznego.
Dobra, nie, raczej nie. To w tym się domu będzie głównie akcja działa.
O, jakiś basen widzę.
Tak, jakiś basen.
A tam jest chyba jeziorko, zobacz.
Czemu tu jest taka dziura?
Nie wiem, a zobacz, tam chyba jest jakieś jeziorko, to jest jeziorko.
No. Krętorośl. To rośnie w piekle, więc to będzie piekielna mapka. O, niedokończony domek.
A tutaj?
No tutaj też nie ma nic.
Chyba będzie jeszcze trzecie piętro.
Nie wiem, a skąd ty to w ogóle wiesz, to? Przeczucie?
Tak mi się.
No dobra, a tu mamy taką wielką wieżę. Tutaj można sobie... Parkour jest.
Popływać w lawie.
No to też można.
Ała, no ja będę musiał jakiś parkour, jakąś mapę z parkurem przechodzić. Ej, to jest myśl! Będę przechodził jakąś mapę parkurową i nawet to wam nagram, myślę. Może nawet dzisiaj się tak pojawi coś takiego, tym bardziej, że dostałem już od... O, tu jest jeszcze krew. Jak mi się wydaje, że to jest krew. Znaczy w Minecrafcie robią z redstone'a krew, ale tam to jest taki proszek energetyczny. To jest zniszczone, to też jest zniszczone, tu jeszcze więcej jest. Gościu bez głowy, takie coś. No twórca jest jeszcze, ta mapa jest jeszcze w czasie robienia, kiedy twórca mi ją dał.
A tutaj ktoś cię zepchnął na...
Nikt mnie jeszcze nie zepchnął.
No tak, zapomniałam.
No dobra, w sumie mogę wam zdradzić taki sekret, że dlaczego dinozaur powiedział takie głupoty, skoro nikt mnie nie zepchnął. I o co chodzi? No już mówię. Chodzi o to, że odcinek, w którym sobie graliśmy w tę mapkę, jest nakręcony wcześniej niż odcinek, który nagrywamy teraz, czyli zwiedzamy tę mapę. Jakby już jest po przejściu. Dlatego na przykład była krew albo redstone, jak to woli. Dlatego dinozaur inteligentnie powiedział, że zginąłem.
O to wypadek.
No co jest w sumie prawdą, ale to kolejny dowód na to, że dinozaur nie nadaje się do takich rzeczy. Znaczy, nadaje się nagrywania, to jest, będzie dobry youtuber na pewno, youtuberka. Tylko że do takich tajemnic jeszcze nie jest najlepszy. Ale się wyszkolisz, prawda? Nie...
Nie lepsza.
Dobra, ale się wyszkolisz, prawda?
Tak, Mandzie tego nie słyszeliście.
Pewnie zasłyszeli, dobra. No słuchajcie, no to jest cała mapa, nie ma tu nic więcej tak naprawdę.
Ostatnio bardziej nie umiem na mikrofon, ale teraz powiedziałam na mikrofon, bo byłoby lepiej.
Nie za blisko, będzie słuchać twoje chuchy, dobra. Dziękuję za obejrzenie, cześć i pa!